Czy pojawiła się już pierwsza butelka albo puszka z oznaczeniem systemu kaucyjnego? Jestem bardzo ciekaw. Jeśli się pojawiła, proszę o informację, bo ja mam tu fajny butelkomat, do którego w ogóle nie ma kolejki. Zobaczcie, już jest otwarty. To jest przy Selgrosie. Już jest otwarty. Czyściutki, nieśmigany. Kolejek nie ma <laughs> do butelkomatów jak na razie. Może w Lidlu się zdarzają, ale symbolicznie, ponieważ Lidl dalej prowadzi akcję 10 groszy za jakąkolwiek puszkę, butelkę nieszklaną. Proszę o informację, jaki produkt w jakim sklepie ma już oznaczenia kaucyjne. Ten prostokąt ze strzałkami i napisem 50 groszy. Dlaczego mówię 50 groszy? Bo te ze złotówką, czyli na butelki szklane, to naprawdę szybko się nie pojawią.